Sojusz Lewicy Demokratycznej, partia, która wprowadziła Polskę do Unii Europejskiej, potwierdza swoją europejskość, rozumiejąc ją jako wyraz współczesnego patriotyzmu. Potwierdza swoje przekonanie, że Polska jest naszą ojczyzną, a Europa wspólnym i bezpiecznym domem. Tylko oddanie głosu na europejskich socjalistów i socjaldemokratów może zakończyć rządy prawicy w Unii Europejskiej. Musi być nas więcej, żeby mniej było w Europie bolesnych problemów. Lista w okręgu numer 13 to lista gwiazd, odważnych mężczyzn, dzielnych kobiet, przygotowanych, wybitnych przedstawicieli Sojuszu Lewicy Demokratycznej Unii Pracy do trudnej, zaciętej walki o lepszą Europę. Czas, aby odnowić gospodarkę. Polityka sprowadzająca się do oszczędności osłabiła nasze gospodarki, karząc mniej wytrzymałych i odpowiedzialnych za spowodowanie kryzysu. Po rządach europejskiej prawicy lewica musi wziąć odpowiedzialność za Europę. Po rządach polskiej prawicy SLD i UP muszą wziąć odpowiedzialność za Polskę. Głosując na naszą koalicję, na SLD i na UP, głosujesz na lepszą Polskę w lepszej, silnej i bezpiecznej Europie.